Poszła.
Witajcie. Feedery chwilowo odstawione. 2 tygodnie temu byliśmy na Odrze, ale nie było zbyt dużo brań, więc decyzja tydzień temu: jedziemy z Maciejem na spinning. Niestety trafiliśmy na mocno trąconą wodę, ale mało brakowało, a skończyłoby się to chyba <laughs> moją rybą życia. To zobaczcie teraz, co się działo przez 50 minut.
Mam chyba suma. Suma chyba mam. Chodź mi pomóż z plecakiem. Chodź mi pomóż z tym. Myślałem, że zaczep stanął, wiesz? Bardzo duża ryba, ogromna. Bardzo duża ryba. Patrz, on se staje tu w miejscu. Po zacięciu stanął w tym miejscu, no nie? I ruszył i znowu se stoi, patrz. Popatrz, on się przesuwa powoli, patrz. Odjechał z 20 metrów i patrz, znowu stanął w dołku. Na pewno to nie jest zaczep, z 20 metrów mi odjechał.
Albo podczepione coś, albo sum.
Patrz, widzisz? Powolutku napiera.
No. On ci wziął na przelewie? Przed przelewem?
Tu mi wziął, dokładnie gdzie stoi.
Aha.
Ja nie wiem, czy tu nie jest jakiś kamień, wiesz? Nie wiem, czy sobie nie wyjdę za niego. Weźmiesz mi ten podbierak duży?
Wezmę.
Ja se stanę tu. Wyjdę se do góry, wiesz? O, widzisz? Zszedł.
Czujesz go dalej cały czas?
To teraz jest sztywno, kurwa.
Aha.
Stoi.
Szkoda, że te drzewo masz.
Przejdę tam.
Dołem se weź wędkę. Albo sum. Faktycznie. Uważaj, żebyś nie glebnął do wody. Aha.
Muszę odpłynąć jakby.
No tak to wygląda.
Kurwa, odszedł mi z 20 metrów. Przepraszam. Albo on po prostu stoi, wiesz?
Albo stoi, albo coś wlazł. No na siłę nie masz co tam, wiesz.
Patrz, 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 patrz. Widziałeś? Wyszedł.
No, siedział w tym.
Ja, popatrz. On jest normalnie przy tym. Przy dnie, nie ruszysz go. Patrz, popatrz.
A na co? Duża przynęta?
Wobler, popatrz, popatrz. Widzisz to?
Mhm.
Patrz, widzisz, jak przesuwa się powoli?
Mhm. Ma suma.
Zobacz, lekko go podniosłem. O.
Albo taką żanę dupną.
Nie wiem. O, patrz.
No widzę, widzę, widzę. Nie, sum, sum, bo to tak targa. Spokojnie, żeby ci się nie wypiął. Sum. Targa tym wędziskiem.
On se, po prostu se...
Przystanął przy kamieniu, przy dnie.
Ja. Popatrz. On se stoi.
Musisz go wymęczyć, nic na siłę.
No popatrz, no nie mogę go podnieść, chłopie. Nie mam siły na to, żeby go tym wędziskiem podnieść.
No nie masz za bardzo nawet argumentów.
No nie mam argumentów. Popatrz.
Mówisz, że ci odszedł 20 metrów i go przytrzymałeś.
On mi uderzył tu przed kamieniami, odszedł mi z 20 metrów i zaczął iść do mnie.
I poszedł ci tam. No.
I znowu się schował tu, gdzie uderzył. Popatrz. Widzisz, że idzie?
Widzę, widzę. I nie wygląda mi to na żaden inny gatunek.
No, mi też nie.
<laughs> Chyba masz wąsacza.
On mi po braniu stanął. Ja myślałem, że mam zaczep.
Zaczep przez chwilę.
Popatrz, jak idzie pod ten.
Podkręć go troszkę, bo... Ale spokojnie. Odkręcę sobie tą kamerkę.
Wiesz, jak pierdyknął? Pięknie. Pierwsze wypuszczenie wobler pomarańczowy salmo, ten co ci pokazywałem taki.
Ten duży.
Nie, ten taki, ale z sterem takim, wiesz, podgrzany.
Aha. No, no.
I nie wiem, czy to on nie robił tu tej zawieruchy.
No ja słyszałem 100 metrów poniżej, tak więc bardzo możliwe.
Popatrz, jak to idzie.
A że ja jestem głuchy, no to to musiały być ładne ataki. Chodzi przy dnie.
On sobie idzie po prostu w górę rzeki.
No. A ty biedny, kurde, suba holujesz z tym plecakiem. <laughs> Jakie to uczucie, Mariusz?
Normalnie idzie po dnie.
Ja się pytam, jakie to uczucie.
Takie, że chciałbym go zobaczyć.
No, chociaż zobaczyć, masz rację.
Tylko zobacz, on idzie tam.
Ale w górę rzeki twardziel, nie?
No.
Nie będzie to jakaś medalowa brzana jednak.
Nie. Czuję, że to jest inny gatunek.
Targa głową, tak fest.
No.
Łbem. No po wędce widzę.
I on o coś zahaczył, że ta żyłka idzie tam.
Aha.
Wiesz? Popatrz. Ona powinna już dawno przejść tam dalej, widzisz?
Mhm.
On idzie, on jest zahaczony o jakieś drzewo.
Właśnie trzymaj, trzymaj, trzymaj te wędzisko maksymalnie wysoko, bo tu są te kamienie, wiesz?
No ale ono już jest, widzisz? O coś.
No ja cię rozumiem. Albo podejdź sobie tam znowu. Nic ci nie sugeruję.
On jest na pewno już wyżej, nie tu. Cicho.
Ale ci życzę normalnie takiego wąsacza.
A jest przełożone przez jakąś gałąź to, wiesz?
Mhm.
Bo on już jest wyżej, dużo jest wyżej.
Dlatego może faktycznie podejść. Ale tak jakby w twoją stronę trochę poszedł, czy nie?
Nie.
No to podejdź sobie tam, Mariusz. Spokojnie tylko kontroluj, żeby ta żyłka była napięta. Może znowu, wiesz, przejdziesz przez tą gałąź, czy jakiś tam kamień. A podbierak wezmę lepiej. Lepiej wziąć.
Mam nadzieję, że to nie jest przez gałąź przełożone, bo to dziwnie wygląda. Widzisz, cały czas z jednego miejsca to wychodzi.
No widzę, widzę.
Ja powinienem tam pójść w dół z nim. Tylko jak on mi przejdzie przez przelew, to już po. Ja go muszę z powrotem tu przyciągnąć.
Ty go musisz przede wszystkim troszkę do powierzchni wyciągnąć, nie? Bo on gdzieś tam przy dnie.
Ja czuję, że on cały czas haczy
No właśnie, o to mi chodzi.
o tą jakąś gałąź, wiesz?
No i teraz...
Muszę tu zejść chyba.
Nie chcesz tego plecaka ściągnąć?
Nie.
Ja ci pomogę.
Ono to jest przełożone przez coś.
No tak to wygląda niestety.
Jest tu coś przełożone. Wiesz? O. Tak jakby tu. Przez ten kamień jakoś.
Mhm. Mogę ci tam wejść, jak chcesz.
Nie, to jest głęboko, Maciek.
Spróbuję. Mam spodnie buty.
Jakby trochę wyszedł.
Dobra, na razie nie ma co. Żyłkę ma 0,25?
No jakoś tak. Ja go muszę stąd wyprowadzić. O, wyszło.
No i pięknie. Wyszedł, wyszedł i to od razu... Ja, on jest dalej, tylko tu miałeś żyłkę przewiniętą.
Tak, tak.
No to teraz spokojnie w dół go ciągnij.
Zobacz, gdzie on zaszedł, widzisz?
No. Ale ci powiem, test wytrzymałości żyłki niezły, bo to cały czas tarło o jakąś gałąź.
Tak.
Albo o kamień. Czuję, że go... Ja, bliżej go ściągasz, nie?
Ja. O ile go jeszcze mam. O ile w coś nie wszedł.
Masz go.
Bo teraz mam go, bo
Masz go, masz go. Aha. Widzisz, jak go masz?
widzę, widzę.
Już mam 9 minut holu. Spokojnie, spokojnie. Tego holu masz z 15 minut co najmniej.
O, widziałeś?
No.
Lekko go...
Suma masz na 100%. Brzana by się pokazała już.
Jasne.
Szkoda, że telefonu nie wziąłem, to chłopakom na chwilkę nagrał.
Pięknie, pięknie. O, troszkę jakby do góry chciał iść.
Patrz, co się dzieje. Kurwa, tego 1,05 m wyciągłem, kurwa, w 5 minut.
No. Nie przeklinaj tyle, bo będzie trzeba kruczki dawać.
Aha.
Wrony, nie kruki. Aha. Patrz, jak się spławił, nie? Znaczy jak się wywalił.
Ciekawe, czy to nie on mi uderzył, wiesz, bo najpierw dwa razy tutaj tak ciasło.
No słyszałem ci, mówię, że słyszałem stamtąd, a ja głuchy jestem, to to. U mnie bolenie tam biły.
No i tylko w drzewa nie chciał.
Masz do 30 gram tego
Nie.
River Spina?
35.
Aha, już jakby się zmęczył troszkę.
Już tak z dwa razy zrobił nawet. O, już. Patrz.
To teraz spokojnie.
Patrz, gdzie on jest. Widział?
No widzę.
O, wyszedł, łeb wyszedł.
Aha, już coś bąbluje.
Może nie bąbluje, a
No jest pod powierzchnią blisko był.
ogon chyba, wiesz?
No.
Będzie ciężko go podebrać w tym nurcie.
No na pewno. Musisz go wymęczyć. Słuchaj, jak to będzie takie 1,80 m, to ja wchodzę do wody i go biorę pod skrzela, nic się nie martw.
Tu nie wejdziesz, to jest
Wejdę, przy samym brzegu wejdę.
To jest tu miejsce, co?
No. Po raz kolejny.
A woda mi się nie podobała strasznie.
Też mi się nie podobała, tylko te rybki tam żerują dosyć, widać, atakują. No tu jest bajune miejsce faktycznie.
Wykręcony kołowrotek i tak w sumie.
No tak.
No stanął po prostu. To nie będzie tak łatwo mieć.
Może być, słuchaj, to jest rzeka, ty możesz go godzinę holować. Grunt, żeby się udało. Nic na siłę.
Jak mi przyjdzie w tą wodę, to jest pozamiatane. Zszedł, widzisz? Zszedł do tego.
No.
O.
Widzę, widzę żyłkę. Podejdź jeszcze bliżej może.
Nie, nie, bo jak mi tam wejdzie Maciek, to jestem pozamiatany. Tam bolenia nie idzie wyciągnąć z tego nurtu.
Aha. No w sumie tak, ty będziesz szedł i on to wykorzysta.
On poczuje luz i to najlepiej jakby poszedł tu w górę.
No.
Ja nie wiem, czy on był już w pół wody, bo teraz poszedł w dół.
Za to ty się męczysz, co?
No trochę się męczy.
Kręgosłup boli?
Nie, nie. Zostaję w dołkach.
No i odpoczywa. Przyklei się do dna i zadowolony, nie? I zbiera siłę.
Dalej już nie mogę zejść. Ale chyba ryba nie do wyciągnięcia. Pół godziny się zmagamy z sumem, który trochę pojeździł, a teraz sobie robi przystanki w rynnie.
Nawet się nie dał zobaczyć.
Nawet się nie dał zobaczyć jak na razie.
Spróbuję nadejść na niego. Jest niebezpiecznie koło tego przelewu. Oho, ho. Poszło.
Cały
To.
Rączka się rozsypała.
Ja odkręciła się.
To nie była do wyciągnięcia ryba chyba. O ja pierdzielę. 40-50 minut holu.
Patrz, na agrafce szczeliło.
Zobaczymy, o której filmik wysłałem Jędrzejom.
Ta.
Pokaż.
Na tym się przetarło.
O, patrz. <laughs> To jest, widzisz, co to jest?
A.
I patrz, dokąd to sięga. Tu, o.
A.
Patrz. Ale to nie była <laughs> mała ryba.
No nie, od brania szła w lewo, tutaj nam krążyła. Zeszła przez przelew.
Cały czas uparcie się trzymała dna. Nie było w ogóle opcji, żeby Mariusz ją podniósł do góry. Więc...
A była pod nogami, przyszła nawet pod nogi.
A była pod nogami, dokładnie. Więc to było... No wiadomo, że największe są ryby, które się traci, ale to było kilkadziesiąt kilogramów, moim zdaniem.
Szkoda, został nam tylko śluz na żyłce.
Takie życie. Te wydarzenia doprowadziły do tego, że oczywiście nabrałem ochoty do spinningowania. Woda co prawda w tygodniu była lekko podniesiona, opadła przez noc około 10 cm i czyści się. Nie jest jeszcze idealna, czyści się, ale postanowiłem zgarnąć spinning w sobotę i pojechać na inny odcinek rzeki. No i co? Pierwsza rybka, stanowisko wcześniej niestety spięta, nie widziałem, co to było. Branie było około 2 metry od nóg. Myślałem na początku, że mała ryba, ale po 2 sekundach odjechała do nurtu i się spięła. Być może małe kotwiczki w woblerze o tym zadecydowały. No a teraz zobaczymy, co dalej. Trzymajcie kciuki, może coś się uda złowić. Udało się złowić bolenia. Zobaczycie to w tej chwili na filmie. Nie udało się niestety nagrać brania, a była petarda, bo wziął 3 metry od nóg i zrobił gejzer po prostu przy ataku. No ale połowę holu już się dało nagrać, także zobaczcie. 68 cm, myślę, że już taki w miarę przyzwoity, tym bardziej, że nie był chudy i długi, tylko był fajnie zbudowany.
No i mamy bolka ładnego, zobaczcie. Jaki ładny. Myślę, że 70 będzie.
Udało nam się złowić przed chwilą 70. Zobaczcie. O, zaraz będzie zdjęcie i wypuszczenie do wody.
No zaraz dojdzie do siebie. Pora kończyć, bo w domu czeka obiad. 5 czy 6 godzin spędzonych nad rzeką. Biorąc pod uwagę to, że rzeka nie płynęła zbyt czysta, była mocno trącona. Może nie mocno, ale dosyć poważnie trącona. To ten bolek i dwa okonie, które dołowiłem jeszcze, sądzę, że to nie jest najgorszy wynik. Cieszę się z bolenia, ładna rybka. Co, zobaczymy co za tydzień. Trzymajcie się.